Byliśmy świadkami dzisiaj no, niecodziennego, pełnego atrakcji przedpołudnia przy Urzędzie Gminy Wielka Wieś. Oprócz Wielkowiejskiego Targu, który odbywa się tutaj co dwa tygodnie, mieliśmy dzisiaj występy folklorystyczne naszych zespołów regionalnych, które przy okazji takich trochę w innej formie zorganizowanych dożynek gminnych zaprezentowały swoje artystyczne umiejętności.
Zespoły regionalne, które przybyły z dwunastu miejscowości, przywiozły ze sobą wieńce dożynkowe. Przyjechały od Modlniczki poczynając, a kończąc na Będkowicach, najdalszej miejscowości. Wieniec składa się z różnych zbóż. Między innymi jest tu pszenica, owies, jęczmień, pszenżyto, żyto. Oczywiście ozdabia się różnymi kwiatami, kwiatami polnymi.
Dzisiejsze występy artystyczne bardzo mi się podobały. Zespoły były świetnie przygotowane przez swoich instruktorów. Repertuar dobrany oczywiście z okazji dożynek gminnych. Folklor wiemy, że towarzyszy nam od niepamiętnych czasów, zwłaszcza tutaj w naszej gminie, w naszych miejscowościach. Jest kultywowany przez naszych dziadków, babcie, rodziców i też przekazywany jest młodemu pokoleniu. Może troszkę w zmiksowanym stylu, próbujemy przemycić do tego folkloru jakieś teraźniejsze zaśpiewy, piosenki. Jest on tak by uwspółcześniony, jednak warto podtrzymywać te stroje krakowskie, które są bardzo piękne i niespotykane, oryginalne w Polsce, a może i w Europie.
Furmanie, furmanie, będzie z tobą źle. Furmanie, furmanie, będzie z tobą źle. Jak się nie pospieszysz, jak się nie pospieszysz, deszcz zaleje je.
Wspólnie z, ze społecznością Białego Kościoła upiekłyśmy ciasta i dzisiaj przywiozłyśmy właśnie, aby fundusz z tych ciast przekazać na drogą rehabilitację dla pana Grzegorza.
Na naszym stoisku wszystkie potrawy, które są przygotowane, przygotowywały nasze panie z zespołu. Każda z, z nas miała swoje zadanie i swoją potrawę.
Pragnę serdecznie podziękować za tak wspaniałą inicjatywę, za zaangażowanie całej społeczności gminy Wielka Wieś, za okazaną pomoc. Świadomość tego, że nie jesteśmy same w walce o zdrowie taty, o jego powrót do zdrowia jest dla nas niesamowicie ważna.
Dzisiaj jestem na targu w roli podwójnej. Jako strażak po, pomagam zabezpieczać ruch, jak również wystawiam się wraz z moim bratem na stoisku, sprzedajemy kawę. Jesteśmy krakowską palarnią kawy, która sprzedaje kawę ziarnistą, jak i mieloną. Ta kawa jest jakości speciality.
Jestem pierwszy raz jako uczestnik. Do tej pory bardzo mocno kibicowałem Urzędowi Gminy Wielka Wieś w tej Jakże dobrej inicjatywie, inicjatywie, która ma z zasady pomagać mieszkańcom w wymianie nie tylko produktów, ale również informacji, bo to dobre miejsce spotkań, a jednocześnie można zobaczyć, kto co produkuje lokalnego. Po co jeździć do Krakowa, skoro mamy tak wspaniałe wyroby regionalne. Zapraszam każdego, kto jeszcze nie odwiedził tego targu.
Siedem lat.